today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And guys, today and tomorrow will literally change everything for Bitcoin.
Dzisiejszy i jutrzejszy dzień dosłownie zmieni wszystko, co dotyczy Bitcoina. Ten film jest całkowicie inny niż moje wszystkie poprzednie w ostatnich miesiącach.
This video is completely different from all videos I have made in the last few months or so.
Pozwólcie, że przejdziemy prosto do wykresu na tygodniowych świecach.
Let me go straight to it. I want to remain here on the weekly candles, and I want to talk to you about what I am predicting for Bitcoin right now in the immediate short term.
Chcę Wam przedstawić moje predykcje dotyczące Bitcoina w średnim zakresie czasowym. Jeżeli wchodzisz na YouTube'a, Twittera, tak, wszyscy są tam w niedźwiedzich sentymentach.
If you are going out on Twitter, on YouTube, yes, everyone is bearish, and I do agree the chart is looking bad on the hourly, on the 4 hourly, right?
I tak, mogę zgodzić się z tym, że wykres wygląda źle, jeżeli spojrzymy na zakres godzinowy czy czterogodzinowy. Nie jest to piękna sytuacja. Patrząc na wykres, przebiliśmy się dołem przez nasz bardzo ważny poziom wsparcia wynoszący 44 400 dolarów.
Doesn't look all too nice because it broke below this very important resistance of or the support in this case. Let me quickly pull that back. The support of 44,400.
Jednakże, jeżeli oddalimy się na tygodniowym zakresie czasowym, znajdziemy jeden indykator, formację i poziom cenowy, na który powinniśmy zwrócić naszą uwagę.
However, if we are zooming out on the weekly candles, there is one indication, one pattern, one price level we have to pay very close attention to, because the implications of that are changing everything for Bitcoin.
Ponieważ implikacje tego zmieniają wszystko na Bitcoinie. Także obejrzyj ten film do samego końca, daj lajka dla nowego ATH, zostań ze mną, to nagranie będzie inne niż zazwyczaj.
Now, watch this video to the very end, smash the like for new all-time high, and stick here with me. This video is going to be a different one. Let's go into it.
Przechodzimy prosto do tematu.
Let's go into it. And we can see here the weekly candles for Bitcoin, right?
Widać tutaj wykres na tygodniowych świecach na Bitcoinie.
Let me zoom out so you get a little bit more context, right?
Pozwólcie, że trochę oddalę, będzie lepsze spojrzenie na całą sytuację.
This is the index chart. So you can see here we are having this 11-year trend line.
Mamy tutaj naszą białą linię trendu, która obowiązuje od 11 lat.
The white line is the 11-year trend line, where you can see perfectly Bitcoin finding resistance here in 2011, going down like crazy, right?
Jak widać, w punktach styku w poprzednich latach był to idealny punkt oporu cenowego. 2011 rok, dojście do punktu i mocny zjazd w dół, początek bessy.
Bear market. Then we found another bull market high, 2013, Mt.
Kolejna hossa z 2013 i początek bessy, gdzie mieliśmy upadek giełdy Mt.
Gox crash. Then we found another bull market high, 2017, massive bear market, really painful.
Gox. Następnie kolejny ruch do góry w 2017 roku i kolejna bessa, bardzo duże spadki.
I was there myself. And of course, now we have for the first time in history this double top almost, so to speak, with Bitcoin retesting it 2 times, right?
Osobiście byłem już wtedy na tym rynku. A teraz aktualnie mamy nasz pierwszy w historii tak zwany podwójny szczyt, gdzie Bitcoin testował dwa razy tą linię oporu.
As you also know, the more we are testing a resistance, the more likely it is going to drop.
Im częściej jakąś linię oporu jest testowana, tym większe prawdopodobieństwo przebicia jej.
Well, the question is, are we going to break this? Well, before we are answering that,
Także pytaniem jest, czy uda nam się to przebić.
let's zoom in. And you can see this insane weekly candle crushing down and completely destroying all the Bitcoin bulls.
Zanim spróbujemy odpowiedzieć sobie na to pytanie, przybliżmy się. Widzimy tutaj naszą ogromną tygodniową świecę, która drastycznie opada w dół i niszczy wszystkie byki.
I myself went out of my $2 million US long position in a break even.
Ja sam osobiście musiałem wyjść ze swojej 2-milionowej pozycji w punkcie zera.
But now I want to tell you something. Let me actually pull out the line chart.
Ale teraz chcę wam coś pokazać.
Maybe you remember how I was calling and predicting this W breakout actually for Bitcoin.
Zmienię teraz widok wykresu na liniowy. Może pamiętacie, jak wcześniej przewidywałem tą formację w kształcie litery W i jej wybicie się górą.
The reason why I actually opened this trade in the first place. We broke actually out, did not hit my price target, but this is the thing.
Było to w zasadzie głównym powodem, przez który otworzyłem swoją pozycję.
When Bitcoin went down, we never went back below the neckline.
Ostatecznie wybiliśmy się górą, ale nie dotarliśmy do mojego targetu cenowego.
We are still at the neckline.
Teraz jest ważna rzecz. W momencie, kiedy Bitcoin zszedł niżej, nie zeszliśmy już niżej, poniżej tego poziomu.
You are shorting Bitcoin right now. You are shorting at support.
Wciąż znajdujemy się na tym poziomie.
Right now, Bitcoin is shorting like A or B.
Jeśli tradujesz teraz na spadki, grasz przeciwko temu poziomowi wsparcia. Teraz Bitcoin jest w momencie decyzji albo scenariusz A, albo B.
If we are bouncing here, if we are closing the weekly candle above the 43,000 US dollar level, above the 42,600 US dollar level, That means a bounce could confirm the W breakout with a price target of 56,000 US dollars, of course, here towards the upside.
Jeżeli odbijemy się od tego poziomu, zamkniemy się tygodniową świecą powyżej poziomu 42 600 dolarów, to odbicie będzie potwierdzeniem naszego wcześniejszego wybicia się górą z formacji w kształcie litery W. To znaczy, że odbicie mogłoby potwierdzić formację litery W z targetem cenowym 56 tysięcy dolarów.
The moment we are closing below, I'm not going to come out and tell you, hey guys, on the weekly candle, we are bullish.
Moment, kiedy zamkniemy się poniżej, to nie wyjdę i powiem: hej, na tygodniowych świecach jesteśmy byczy i przewiduję wyższe ceny dla Bitcoina.
I'm predicting higher price targets for Bitcoin. As long as we are above this neckline, there are severe indications that at least we have a high probability, a high chance for getting this bounce and for fulfilling this weekly W pattern, which is, of course, a weekly W is the most bullish W we could ever imagine, right?
Dopóki jesteśmy powyżej tej podstawy, to są poważne wskaźniki mówiące nam, że mamy duże prawdopodobieństwo na odbicie i spełnienie tego tygodniowego wzoru w kształcie litery W. I oczywiście tygodniowe W jest najbardziej byczą formacją, jaką możemy sobie wyobrazić.
Maybe there's a monthly anytime in the future.
Może miesięczna, ale nigdy się to jeszcze nie wydarzyło.
This has never happened before. So this deal, ladies and gentlemen, is interesting.
Więc to jest interesujące.
So before you are flipping bearish here on Bitcoin, I want to urge you, please guys, wait for the Sunday to close.
Zanim zmienisz się na niedźwiedzia na Bitcoinie, to chciałbym was ostrzec. Poczekajcie do końca niedzieli na zamknięcie, poczekajcie na następną tygodniową świecę pokazującą nam jakiegoś rodzaju kierunek ze wsparciem wolumenu, ponieważ ta formacja w kształcie litery W może się zmienić potencjalnie w najbardziej byczy ruch, jaki widzieliśmy na Bitcoinie od lat.
Wait for the next weekly candle to start showing us with some kind of direction with volume support, because this W pattern could turn, at least potentially, into the most bullish movement we have seen for Bitcoin since ages, maybe ever. I'm talking about a movement of 13,000 US dollars.
Mówię tu o ruchu na 13-14 tysięcy dolarów.
Now let me know what you think about that.
Teraz dajcie znać, co o tym myślicie.
Obviously, I was also posting earlier something else you have to understand.
Oczywiście wcześniej opublikowałem coś, co musicie zrozumieć.
Bitcoin is absolutely finite, 21 million.
Bitcoin jest absolutnie ograniczony, 21 milionów.
And we are having MicroStrategy, we are having Cash App, the Cash App, every single one, every single sophisticated billionaire having an eye on Bitcoin at least.
Mamy MicroStrategy, mamy Cash App, mamy każdego wyrafinowanego miliardera mającego na oku Bitcoina i Terra Luna skupuje coraz więcej Bitcoinów.
And Luna, Terra Luna is scooping up more and more Bitcoin.
Właśnie kupili kolejne 170 milionów dolarów wartości Bitcoina do swojego skarbca.
They just bought another 170 million US dollar worth of Bitcoin for their treasury.
Za każdym razem jak to się dzieje, to ta podaż jest zabierana z rynku, zasadniczo to wyeliminowana z rynku, oczywiście dopóki nie będą chcieli tego sprzedać.
Every time this happens, this supply is taken from the market, basically eliminated, until they want to sell, of course, eliminated from the open market.
Więc każdy, kto kupuje, to robi to z mniejszej krążącej podaży dostępnej na rynku.
So everyone who's buying is buying from a smaller circulating supply being available on the market.
Te zdarzenia są bardzo bycze dla Bitcoina, musicie mieć to w pamięci.
These events are very, very bullish for Bitcoin. This is something you have to keep in mind, guys.
Jeśli teraz krzyczysz: niedźwiedzi, niedźwiedzi, Chris, co teraz robisz, jesteś szalony?
If you are screaming out bearish, bearish, Chris, what are you doing? Are you crazy?
To proszę, zostańcie ze mną, przynajmniej dopóki nie zamknie się tygodniowa świeca.
Please stick with me. At least wait for the weekly candle to close. Thank you so much for watching. Thank you so much for smashing up the like button.
Dziękuję bardzo za obejrzenie, za wszystkie lajki. Jeśli chcesz skorzystać z przewagi z tego potencjalnego trade'u, to równie dobrze możecie zejść poniżej do opisu.
And if you want to be taking advantage of this potentially explosive trading setup, you might as well go down below, take that $10,000 free bonus, click the links, Bybit, Phemex, Binance.
10 tysięcy dolarów darmowego bonusu, kliknij w link. Bybit, Phemex, Binance. Bybit jest moją ulubioną giełdą, 4650 dolarów bonusu.
Bybit is my favorite, has actually a almost $5,000 bonus, 4,650 if I have to correct this.
Jeśli klikniesz w te linki, to po pierwszej wpłacie otrzymasz te bonusy za darmo.
And if you click these links after your initial deposit, you get these bonuses for free.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, jak zawsze.
Thank you so much for watching, guys. We are going to see each other very soon at the next one of MMCrypto. And as always, guys, as always, bye-bye.
Bye bye.